Cześć, nazywam się Iwona. Dzisiaj porozmawiamy o balansie bieli w Lightroom Classic. Odpowiedni balans bieli w fotografii to podstawa w uzyskaniu czystej kolorystyki zdjęcia. Jesteś początkującym fotografem, wykonujesz fotoreportaż w świetle zastanym bez użycia oświetlenia błyskowego. Przeglądając gotowy materiał widzisz, że fotografie mają dominantę pomarańczową. Zamiast białej sukni ślubnej masz żółtą. Na ubranie dziecka przy chrzcie czy komunii wdziera się żółć zamiast śnieżnej bieli. Zaraz dowiesz się, jak sobie z tym poradzić. Zapraszam. Zacznijmy od przedstawienia pojęcia temperatury barwowej. Różne źródła światła emitują światło od barwy ciepłej do zimnej. Ich temperaturę barwową określamy w stopniach Kelwina. Zagadnienie to ilustruje widoczny schemat. Popatrzmy od lewej strony. Tutaj źródła światła dają barwę o ciepłej tonacji. Zmierzając w prawą stronę wykresu, źródła światła dają coraz zimniejszą barwę, a wartości w kelwinach rosną. Na rysunku przedstawiłam Wam kilka źródeł światła z ich wartościami temperatury barwowej. I tak światło świecy ma najniższą temperaturę o wartości 1500 kelwinów. Dalej mamy żarówkę, światło halogenowe. Dochodzimy do światła białego, czyli dziennego. Jego wartość startuje od 5500 kelwinów, dochodzi nawet do 7000. Naturalne kolory odbieramy przy użyciu właśnie światła białego, ponieważ nie daje ono dominanty żółtej, tak jak źródła światła po lewej stronie wykresu, lub niebieskiej, jeśli źródła światła mają wyższą temperaturę barwową, czyli dają zafarb niebieski. Skoro światło białe, dzienne, jest idealne do oświetlenia fotografowanych obiektów, człowiek stworzył takie źródła światła, które emitują światło białe, a mam tu na myśli lampy błyskowe czy specjalne żarówki fotograficzne. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Zaimportowałam do programu Lightroom Classic trzy fotografie wykonane przy użyciu różnych źródeł światła. Powiększmy pierwsze zdjęcie. Tutaj to od prawej strony. W tym celu wciskam skrót klawiaturowy E. Mam widok tylko tego jednego zdjęcia, którym jestem w danym momencie zainteresowana. Tutaj możemy zwinąć sobie ten panel, wystarczy wcisnąć tą strzałeczkę, nie będzie nam przeszkadzał, bo nie jest w tym momencie potrzebny. Jak widzicie, zdjęcie ma zabarwienie pomarańczowe, nie ma czystych bieli, nie ma czystych szarości, czerń ma odcień czerwony, bo to zdjęcie zostało wykonane przy użyciu zwykłej żarówki. Kolejne zdjęcie, no to już ma naturalne kolory, na pewno są czyściejsze, biel jest ładna, tutaj widzimy szarość, widzimy, że dół jest czarny, czyli ta podstawa fotografii jest czarna. I to zdjęcie jest wykonane właśnie w świetle naturalnym białym, a dokładnie przy użyciu lampy błyskowej. Przejdźmy jeszcze do trzeciego zdjęcia. Tutaj mamy światło mieszane. Przy długim czasie, jak widzicie 3,2 sekundy, wykonałam zdjęcie, które jest oświetlone od góry żarówką przez cały ten czas, a w międzyczasie od tej strony błysnęła lampa błyskowa. Znacznie różni się od tego, gdzie użyłam tylko żarówki, no i różni się od tego, gdzie użyłam czystego światła białego. Za chwilę spróbujemy te zdjęcia wyczyścić z tej dominanty barwnej. Przejdźmy zatem do edycji. Wychodzimy z modułu biblioteki i przechodzimy do modułu Develop. Tutaj otwieramy zakładkę Basic i poniżej profili mamy narzędzia, które odpowiadają za ustawienia balansu bieli. I jest to pipeta, suwak temperatury, suwak odcienia, rozwijalna lista, na której znajdziemy różne źródła światła i automatyczne korygowanie zdjęcia, jeśli chodzi o balans bieli. Zacznijmy od ustawiania balansu bieli automatycznego za pomocą fabrycznych ustawień programu. Teraz mamy ustawienie z naszego aparatu. Tutaj mamy auto. Całkiem dobrze wykonana robota. Dalej przejdźmy do źródła światła, którego użyliśmy wykonując tę fotografię, czyli do żarówki i klikam żarówkę. Zrobił całkiem dobrą robotę, ale ja widzę tutaj, że wpada mi zielony. Tutaj sobie tymi suwakami mogę to dodatkowo poprawić. Czy coś tu jeszcze mamy? No flash, no to tak będzie żółte, bo nie użyliśmy flasha. Także z tej listy wybieramy albo auto, albo źródło światła, którego użyliśmy do wykonania danej fotografii.
Najlepiej zadziałało tutaj auto, czyli poprawiam sobie jeszcze suwakiem temperatura. O, trochę ochłodziłam. Sprawdźmy, czy wygląda podobnie jak to zdjęcie, które było wykonane w świetle białym. Podobnie, a nawet powiedziałabym troszkę lepiej. Tu jeszcze tint odcieniem w stronę... O, tak, tak mi się wydaje, jest naturalnie. Biały mamy biały, szary jest szary. Zobaczmy teraz, jak program poradzi sobie przy zdjęciu, które wykonaliśmy z lampą błyskową, czyli teoretycznie ze światłem białym. Wiele tu nie trzeba zmieniać. Zobaczmy. Wybierzmy z listy auto. Niewiele się zadziało. Wybierzmy w takim razie flash. No tu też niewiele się zmieniło. Trochę ochłodził to zdjęcie nam program. Przesunął suwak w stronę koloru niebieskiego. Ja osobiście jeszcze bym tutaj zdjęła magentę. Teraz wydaje mi się to zdjęcie lepsze. Nie chcemy używać automatu, chcemy ręcznie ustawić balans bieli. W tym celu mamy do wykorzystania dwa suwaki. Temperatura i tint, czyli odcień. Temperatura odpowiada za ochładzanie w kierunku niebieskim. Tutaj po lewej stronie suwak jest zupełnie. Jeśli przesuniemy go zupełnie w prawo, ocieplimy cały obraz. Wyzeruję to do oryginalnego zdjęcia. I tutaj odcień. Zupełnie przesuwając w lewo, będziemy zmierzać ku odcieniom zielonym, przesuwając zupełnie w prawo ku purpurze. Tu również wyzeruję tak, żebyśmy mieli ustawienia naszego aparatu. Co musimy w takim razie zrobić w tym wypadku, kiedy użyliśmy żarówki? Pamiętajcie, że teraz pracuję na pliku RAW. To jest plik, który jest pobrany bezpośrednio z aparatu. To nie jest JPEG. Przesuwam w takim razie w stronę lewą, żeby ochłodzić odcień tego zdjęcia. No, tak mi się wydaje, jest ok. Jeśli już widzę, że wchodzi mi niebieski, wracam, wracam, delikatnie wracam. Teraz wydaje mi się, że wpada mi trochę zieleń. Uciekam od zieleni o kilka punktów w stronę purpury. Jeśli przesadziłam, wracam. Wydaje mi się, że tak jest ok. Wystarczy teraz wykonać inne korekcje i użyć innych narzędzi do edycji kolorystyki, o których na tym kanale jest już film. Ostatnie narzędzie, które pozwoli nam ustawić odpowiedni balans bieli, to jest ta pipeta. I szczerze mówiąc, najczęściej go używam, bo działa bardzo szybko i naprawdę bardzo dobrze. Pobieramy ją klikając lub wciskając skrót klawiaturowy W. Pobieram. Teraz wskazuję programowi, które miejsca są neutralnie szare, białe lub czarne. Nie ma to znaczenia. Najpierw wskażmy jakieś miejsce, które wiem, że jest neutralnie szare. Oczywiście pomaga mi tutaj to okno z wartościami RGB. Tutaj R mam 45, czyli czerwone 45, G 34, więc to jest tak w okolicach szarości. Bardzo proszę, pięknie wyczyszczone zdjęcie jednym kliknięciem. Cofnę ten ruch, Ctrl Z. A gdybym kliknęła na miejsce, które wiem, że powinno być czarne. Klikam, wyczyszczone. Pięknie wyczyszczone zdjęcie. Znowu robię Ctrl Z. Widzicie, tutaj mamy rzodkiewkę. Rzodkiewka w tym miejscu jest biała. Również pobieram narzędzie, klikam w to miejsce i zdjęcie zostaje wyczyszczone z tego brzydkiego, żółtego zafarbu. Po tak wykonanym balansie bieli możemy poddać zdjęcie dalszej edycji. I zobaczmy. Oryginał wydawał się nie do wyciągnięcia, nie do uratowania, a otrzymaliśmy bardzo fajne, czyste, kolorystycznie zdjęcie. Także pamiętajcie, odpowiedni balans bieli przy obróbce plików RAW robi bardzo dużą robotę. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam Was na kolejne moje filmy. Do usłyszenia.